Cześć! Moi drodzy, dzisiaj dalej będziemy rozmawiać o jedzeniu. Proszę otworzyć zeszyty i zapisywać. Uwaga! Lubię jeść makaron, ryż, chleb, żółty ser, jajka, masło, mięso, kiełbasę, rybę. Uwaga na końcówki. Dalej lubię pić sok, wodę, herbatę, kawę, mleko. Wcześniej na takich zwykłych zajęciach rozmawialiśmy o odmianie czasownika lubić. I teraz przypomnę Wam. Uwaga! Ja, proszę napisać, ja lubię. Ty lubisz. On, ona, ono lubi. To była liczba pojedyncza, a teraz liczba mnoga. My lubimy. Wy lubicie. Oni, one lubią. Tak? Teraz będzie zadanie. Uwaga. Pier- proszę dokończyć zdania i odpowiedzieć na pytanie. Pierwsze pytanie. Ja lubię coś. Napisać potrzebnie coś, tak? Sok. A ty co? Trzy kropki, czyli napiszcie. To było pierwsze. Ja lubię sok. A ty co? I dalej drugie zadanie. Ja lubię trzy kropki kiełbasę. A ty co? Trzy kropki. Potrzebnie skończyć. Ja lubię kiełbasę. A ty co? Dalej następne zadanie. Proszę uzupełnić brakujące litery. A. M. Brakująca literka. K. Brakująca literka. R. Brakująca literka. N.
M, K, R, N. Jest? Dobrze. Dalej B. Brakująca literka. Chle. Brakująca literka. Jest? Dobrze. Dalej C. Mi. Brakująca literka. S. I brakująca literka. Dalej D. R. Brakująca literka. B. Brakująca literka. Jest? Dobrze. Dalej E. Brakująca literka Isz. Brakująca literka Isz. I ostatnie F. K. Brakująca literka Basa. K. Brakująca literka Basa. Napisaliście? Dobrze. A teraz ostatnie zadanie na dzisiaj. Proszę poszukać słów. Proszę poszukać słów. Odpowiedzi czekam na mój adres mailowy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa!